Siemaneczko.
Bez kitu da się.
Robię sobie normalnie kawę i herbatę.
To jest traktor.
<laughs> Tylko tak kurwa patrzę, czemu ta woda ma taki dziwny kolor, kurwa.
E, tak, tak, kurwa nie. Nie pierdolę.
I dlaczego?
A strzelał?
<laughs> Tam kurwa pływa makaron, kurwa.
Policja. No dawaj, przejdź, przejdź. Przejdź, przejdź.
Pato, coś ty kurwa gotowo w tym czajniku. Ja pierdolę, kurwa.
Wiedziałem. To tak mocno zrobiłeś.
Tak specjalnie wyłożyli tak.
Kurwa, makaron przypalony.
Dobra.
No, tam jest pełno makaronu. O kurwa. Chuj tam. To będzie ten. Herbata makaronowa. I kawa makaronowa. Normalnie.
Ej, będzie zatrzymanie. Ej, zabij go.
Yy, kurwa, jeszcze bym zamieszał. Wiadomo, że drugą stroną.
No, to tak.
Normalnie, kurwa. Normalnie, kurwa, kocham cię.
Herbata makaronowa.
O, zapytam się ziomków, czy mi naczynia pozmywają. Normalnie.
Ale, ale strzelane jest mocno.
Herbata makaronowa.
Herbata makaronowa.
Weź normalnie, mu kurwa, przypierdol, kurwa.
Krótko.
Dawaj.
W psy, kurwa, napierdalaj, kurwa, ile wlezie, kurwa. <laughs>
Pierdalaj z futbolu.
Ej, pozmywacie mi naczynia?
Ich jest pizdę dużo.
Pozmywacie mi naczynia, bo mi się nie chce?
No, tak, totalnie.
Problemik.
Normalnie. Prosto nie potrzebowamy, no.
Dawaj, to zmywaj.
Ej, ich jest pizdę dużo.
No i gitara. No.
Ej, no strzelaj go trochę, co ty robisz z futbolem?
Pozmywasz naczynia?
Bez problemik, no.
No i zajebiście, kurwa.
Karuzelę robię.
<laughs> Dawaj, taką, taką mocną...
Ofec, weź mnie zakręć.
Tak, żeś się wypierdolił z tego krzesła.
Dawaj, jedziemy.
<laughs>
Nie no, kozak.
Dawaj teraz ty.
Dawaj mi teraz, no właśnie.
Wstań, zobacz, czy... <laughs> Jaki najebany, kurwa.
Kurwa, proste, że tak.
Coś ty mnie kręci w głowie.
S?
<laughs> Kurwa, małe kaskaderzy, kurwa.
Masz mnie na lewy.
<laughs> No, a tak w ogóle nie? To gdzie jest, kurwa, Koko?
To jest Koko.
<laughs> Dobra, pozdro ziomeczki, kurwa.
Proste, że tak?
Dzisiaj na biedno, kurwa, piję tylko kawę, kurwa, nie?
Kawę makaronową.
No, <laughs> elo, pozdro ziomeczki.